Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Na kolejnym naszym drapingu mamy taki miksik maluszków dzisiaj. Mamy owocówkę za trójeczkę, mamy za dwójeczkę pensyjkę, deszczyk pieniędzy i kocham zimę. I mamy przekrój wszystkich, o tak może zrobię, żeby było lepiej widać. Mamy przekrój wszystkich, słuchajcie, zdrapeczek za złotóweczkę, czyli vabank, lotek, uśmiechnij się, czas na kasę, no i na szczęście. No więc naprawdę liczę, że tutaj dzisiaj coś miłego wpadnie, słuchajcie. A czy wpadnie? No to za chwilę się okaże. Tak naprawdę już możemy przejść do drapingu, ale zanim jeszcze tylko to zaczniemy, to ja serdecznie ze swojej strony zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, łapeczka w górę, miły komentarz pod filmem. Będzie mi bardzo miło, jeżeli takie pakieciki zostawicie mi tutaj. To będzie dla mnie naprawdę wspaniały prezent. No ale przejdźmy już do drapingu. Draping mam za 14 zł. Zacznijmy sobie standardowo od tych najmniejszych zdrapeczek, najtańszych w sensie, no najmniejszych też objętościowo. Bo powiedzmy zacznijmy od Wabanku i tak idźmy dalej. No to zobaczymy, co tutaj vabank nam da. 20 tysięcy mam nadzieję, co nie? Dobrze, osiemnastki szukamy. Mamy piętnastkę, czyli nie, dziewiętnastka, dwudziestka, czternastka, szesnastka i dwunastka. Niestety pusto. No to zobaczymy, co w zdrapeczce na szczęście. Może tutaj będą trzy identyczne symbole. Jest prezent, to jest złotówka, więc jest szansa. <laughs> Worek, biedroneczka, biedroneczka, worek. Będą trzy worki? Oby, oby, byłoby miło. Niestety jest prezent, czyli mamy trzy pary, ale trzy pary nam nic nie dają. B, M i R. Kolejny pustak. No to słuchajcie, może czas na kasę. Jasno, prosto i na temat trzy takie same kwoty i tą właśnie kwotę wygrywamy. Sprawdźmy. Dwójeczka, złotóweczka, dwójeczka, dwudziestka, stuwa, no będzie dwójka, będzie, oby była, fajnie by było. Aj, wcisnęli nam złotóweczkę, czyli pustaka. Czyli pustak nam tu wleciał. PLI, więc pustak. No dobrze, no uśmiechnij się, no może te trzy symbole tutaj faktycznie tutaj chociaż będą, no bo już nie były trzy takie same kwoty, nie były trzy takie same symbole. W na szczęście, no to może tu.
Cytrynka, klapek, woda, woda, o. Cytrynka, no cytrynka czy woda? Większa szansa jest na cytrynkę, bo to jest złotówka, a woda to już jest raczej większa tam kwota, przynajmniej z tego co pamiętam. Sprawdźmy. A tu w ogóle dali nam klapka, czyli znowu mamy trzy pary, dokładnie tak jak w zdrapce na szczęście. IGL. Oj, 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 niestety 4 zdrapki już zdrapane i 4 pustaki, słuchajcie. No to co na to Sonic Lotto? No mam nadzieję, że tu gdzieś go ujrzymy, a może nawet w wersji dwóch. Mamy wiewióreczkę, mamy kraba, mamy rybkę i co mamy? I mamy ślimaka, słuchajcie, piąty pustak, piąty pustak. No teraz to już musi zacząć się odwracać, bo już gdzieś tam taka, powiedzmy, pokrętna statystyka mówi, tak, że teraz to już musi wrócić. A mogliśmy wygrać 40 tysięcy. Wow! To byłby draping życia. To byłby draping życia w takim razie. No ale niestety jest piąty pustak. No to zobaczymy, co na to kocham zimę. Czy tutaj faktycznie zima nam poprawi się. Już ostatnio dała fajną wygraną jakieś parę dni temu. No zobaczymy, jak będzie teraz. Mamy tutaj dziewiątkę i szesnastkę. A mamy tu 26, no to niestety nie. 11 to też niestety nie. Jest 16, jest 16, coś mamy. Przynajmniej będzie zwrot, na pewno nie będzie puściutko. Ale może będzie więcej. Tutaj mamy siódemeczkę, to nie. Aj, nie, już myślałem, że będzie dziewiątka, ale nie. To może tą stroną sprawdźmy, tutaj jest trzynastka. No to zobaczymy, co pod tą szesnastką jest. Zaciśnijmy mocno kciuki i sprawdźmy. Jest dwójeczka, czyli mamy zwrocik. No dobrze, że chociaż coś wpadło, chociaż miałem nadzieję, że coś więcej, prawda? 3 razy M oznacza, że mamy 2 złote w zdrapce Kocham Zimę. A zobaczymy, co tutaj na to deszcz pieneidzy. Czy będzie jakiś plik, czy parasolka. Sprawdźmy. Chmurki są, plecak jest, ananas również, prezencik, koniczynka, palma, balonik, róża, cytrynka i awokado. Niestety jest pusto.
J, C i O. No to do kosza ląduje, ale co na to pensyjka? No to może pensyjka tutaj da nam jakąś wygraną, fajną. Chociaż daj jakąkolwiek. Ale oczywiście wolimy fajną. Tutaj szukamy 33 i 20 i 20. No to jedziemy. Jest siódemka, to nie. Jest napis pensja. Jest 31, to nie. 22 to też nie. 20 jest, mamy jakąś wygraną. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, nie mamy pustaka. No, fajnie. Już mamy dwie wygrane, no to już coś tam jest, prawda? To już nie jest tak tragicznie. No ale zobaczmy, może będzie jeszcze coś tutaj. A, 23. No, było blisko, żeby było 33. Zobaczymy, czy tutaj mamy dwójeczkę zwrocik, a może coś więcej. Sprawdzamy. 4. 4 złote. Bardzo fajnie, że coś więcej wpadło, a nie sam zwrocik. Sprawdzamy kontrolne. A, A. No i wiadomo, musi być jeszcze gdzieś tutaj A po prostu. Dokładnie jest. No dobrze. Odkładamy na wygrywające, ale jeszcze przed nami jest owocowa eksplozja. No i mam nadzieję, że tutaj ta owocowa eksplozja też da, eksploduje jakąś fajną wygraną. Jedziemy. Borówka. Borówki tutaj mamy 4. Melonik. No właśnie, już chciałem mówić, że gdzieś musi być przecież melonik, chociaż go nie widziałem. Tutaj jeden był. Gruszka. Patrzę, czy gdzieś jeszcze nie widzę. Kokos. No to kokosy tutaj sobie zdrapiemy. Truskawka. A i tu jeszcze jest truskawka. Dobra, jedziemy dalej. Brzoskwinka, słuchajcie. Tutaj mamy, patrzcie, ile aż 6 brzoskwiń koło siebie. Bardzo to fajnie.
Wiśnie. Jeszcze ananas. I już tutaj będzie linia. Fajnie by było, jakby ten ananas faktycznie się trafił. Cytrynka, no to tutaj. Pomarańcz. No i mamy linię, słuchajcie. Mamy szóstą grę wygraną. Bardzo fajnie. Znowu jakieś tam pieniążki zlecą. Przynajmniej nie będziemy na minusie, słuchajcie. A to już coś. Znaczy na minusie jeszcze możemy, chociaż mam nadzieję, że nie będziemy. Ale przy tej zdrapce przynajmniej nie będziemy na minusie. No dobrze, ale drapiemy dalej, bo jeszcze mamy nadzieję na jakieś przecież fajne wygrane. Winogronko tutaj. Jabłuszko. Dobrze. Awokado. Awokado to jest tu i tu. Oj, no tego ananasa dajcie, dajcie tego ananasa. To by były jeszcze dwie linie, słuchajcie. Dobrze, awokado zdrapane. Arbuzik. Arbuzik jest tutaj, niestety on nam zupełnie nic nie daje. A przecież tu był melon. O, to ślepota ze mnie, nie? Znaczy i pomarańcz był. Co ja dzisiaj taki jakiś nie swój? Znaczy ja się zawsze mylę, ale dzisiaj to już wyjątkowo dużo. No dobrze, ostatnia szansa to figa. Figa nam tutaj nic nie daje niestety. Sprawdźmy jeszcze dla pewności. Banana nie było. Ananasa nie było. Kiwi niestety też nie było. I karambo nie było. No to mamy ostatnią, znaczy nie, no ostatnią szóstą grę. Tutaj zobaczymy, czy coś na pewno, ale ile wygraliśmy. Sprawdzamy. 3 złote, jest zwrocik, nie jest źle. Lepszy zwrocik niż pustak, prawda? Na pewno się ze mną zgodzicie. No to szybciutkie takie porównanie sobie zróbmy.
Tutaj był pustaczek w deszczu pieneidzy J, C i O. No i wszystkie maluszki nas zawiodły dzisiaj. Lotek z numerkiem 34, uśmiechnij się z numerkiem 60, na szczęście z numerkiem 61, vabank z numerkiem 102, jak i czas na kasę z numerkiem 179. Wszystkie te zdrapeczki nas niestety zawiodły, ale nie zawiodły nas, słuchajcie, te oto tu zdrapeczki, a mianowicie owocowa eksplozja z numerkiem 49, która dała nam zwrocik. Kocham zimę z numerkiem 64, który też dał nam zwrocik. No i pensyjka z numerem 95, która dał nam nie tyle zwrocik, co podwójny zwrocik, bo 4 zł. Co razem daje nam 9 zł wygranych na 14 wydane. Coś dzisiaj nie mój dzień, plącze mi się ten język, oj, plącze mi się. Więc wynik jest moim zdaniem fajny, pozytywny. Ja Wam, słuchajcie, już dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, komentarz pod filmem. Będzie mi bardzo miło. No i co, już Was dłużej nie zatrzymuję dzisiaj tak na szybko trochę. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!